Cześć! Tu znowu Radek i Kasia z Centrum Nauki Kopernik i wracamy do Was z kolejnym filmem, który poświęcony jest zanieczyszczeniu powietrza, na który nagrywamy razem z naszym partnerem, firmą Samsung, który jest partnerem strategicznym Centrum Nauki Kopernik od dziesięciu lat. No a co dzisiaj?
Dzisiaj zajrzymy do wnętrza tego oczyszczacza i dowiemy się, w jaki sposób on właściwie to powietrze oczyszcza.
Zanim to jednak zrobimy, polecam obejrzeć jeden z naszych filmików z dzisiaj, który mówi o tym, jak zbudować filtr węglowy, ponieważ będziemy dzisiaj o nim trochę mówić. No i zobaczycie jego działanie na przykładzie, a my go po prostu nie chcemy teraz powielać.
E, Dokładnie. Zajrzyjcie, materiał jest bardzo ciekawy, bardzo przydatny, więc warto go obejrzeć. No a my przechodzimy do meritum.
No ale jak chcemy zaglądać do środka, to warto dla bezpieczeństwa go wyłączyć. No i co tu mamy?
Pierwsza sprawa to obudowa. Oczywiście główną funkcją obudowy jest to, żeby była estetyczna i żeby ładnie nam się komponowała w mieszkaniu, ale poza tym na takim sicie mogą zatrzymać się duże zanieczyszczenia. Mam na myśli sierść albo włosy.
No ale wszystko co mniejsze poleci dalej.
Czyli w zasadzie wszystko, co nas interesuje.
Albo nie chcielibyśmy tego w naszym powietrzu.
Mhm. I to wszystko trafia na tak zwany filtr wstępny, czyli to, co widzicie teraz tutaj. Na tym filtrze wstępnym zatrzyma nam się kurz razem z roztoczami, które mogą podróżować z takim kurzem, no i tego typu zanieczyszczenia.
Nawet w naszym filmie, w którym mówiliśmy o rozprzestrzenianiu się zanieczyszczeń, używaliśmy tego kolorowego proszku. No i da się go tutaj zobaczyć efekt po nagraniach.
Mhm.
No ale to, co jeszcze mniejsze, poleci jeszcze dalej, bo
Czyli tak naprawdę wszystkie pyły P M dziesięć, P M pięć, P M dwa i pół, czyli to, co nam mocno szkodzi, właśnie poleci jeszcze dalej.
no i wszelkiego rodzaju alergeny, patogeny, wirusy, bakterie, zarodniki grzybów albo pleśni,
Mhm. I trafią y, na tę warstwę, która jest takim sercem tego oczyszczacza i która robi bardzo dużą część roboty.
czyli filtr węglowy. I to właśnie o nim mówiliśmy w kontekście tego naszego filmiku z dzisiaj.
Mhm. Kiedy się nim poruszy, nawet słychać takie charakterystyczne grzechotanie.
I co on więcej robi i dlaczego tak działa, o tym jeszcze powiemy w naszym kolejnym filmiku, ale powiedzmy sobie, co jeszcze znajduje się za filtrem węglowym, bo to też jest bardzo ważne.
Za filtrem węglowym znajdziemy filtr HEPA.
No i czym jest filtr HEPA? Można go porównać do takiego szeregu gęsto upakowanych drobnych sitek, które sprawiają, że wszelkiego rodzaju cząsteczki większe niż zero przecinek trzy mikrometra, czyli bardzo, bardzo małe, no one są tam zatrzymywane.
Mhm.
No, wszelkiego rodzaju bakterie, bo bardzo duże, czy wirusy, które są czasem mniejsze, ale podróżują w aerozolach, w związku z czym aerozol będzie miał dużo większą cząsteczkę i się zatrzyma właśnie na tym filtrze HEPA.
Mhm. E, wszelkie alergeny, pyłki, od chociażby pyłek brzozy, na który ja jestem uczulona i dla mnie to jest ważna sprawa, żeby zatrzymał się właśnie na takim filtrze.
No i filtry HEPA są bardzo często używane w obiektach medycznych, w obiektach przemysłowych, gdzie to zanieczyszczenie musi być bardzo, bardzo niskie. Dodatkowo jeszcze w trosce i żeby chronić to powietrze przed tymi patogenami, przed wirusami, bakteriami, dodatkowo doświetla się jeszcze takie filtry HEPA światłem ultrafioletowym, dzięki czemu te drobnoustroje czy te wirusy są zabijane.
Mhm. No i kolejna sprawa, za tymi filtrami znajdziemy wentylator, czyli coś, o czym mówiliśmy już w poprzednich filmikach, ale tak dla przypomnienia, właśnie przez to, że mamy wymuszony ruch powietrza, to całe powietrze jest niejako wtłaczane w te filtry, no i wymuszamy to, żeby zostało oczyszczone.
No i prawda jest taka, że nawet jeżeli coś przejdzie przez ten filtr i się nie zatrzyma po raz pierwszy na tym filtrze, no to za chwilę to powietrze znowu do niego trafi i ten cykl, powtarzając się kilkukrotnie w ciągu minuty, sprawi, że to nasze powietrze w mieszkaniu jest non-stop wymieniane.
Mhm.
Więc w zasadzie każdy filtr powietrza ma jakąś tam swoją wydajność dla danych pomieszczeń, no i w związku z tym możemy powiedzieć, że ten filtr e, oczyszcza powietrze w danym pomieszczeniu e, w takim, a nie innym czasie, ponieważ to powietrze jest cały czas w cyrkulacji.
Mhm. No i co? Myślę, że y, to wszystkie najważniejsze kwestie dotyczące wnętrza tego oczyszczacza. Do filtra węglowego wrócimy niedługo.
Tylko zanim byśmy wrócili, to pytanie do Was, bo może Wy wiecie, co sprawia, że ten filtr węglowy w ogóle działa?
Mhm.
Dlaczego w takim oczyszczaczu powietrza jego zastosowanie ma sens? Z jakiego powodu na filmiku, który widzieliście, mogliście zobaczyć dzisiaj na naszym kanale, też o filtrze węglowym, ta wypływająca woda jest bezbarwna i w zasadzie dlaczego takie drobne kuleczki, jakiś granulat, ma takie właściwości?
Między którymi jest mnóstwo przestrzeni.
Dokładnie.
One nawet nieszczelnie wypełniają.
Dlaczego, dla, dlaczego, dlaczego taki drobny granulacik ma tak duże znaczenie w przypadku e, oczyszczania, w przypadku filtrowania, czy to wody, czy powietrza?
Z naszej strony to już wszystko. No i do zobaczenia. Hej!
Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!